Cześć, nazywam się Angelika Dahm, zapraszam na film na temat Ferdydurke. Ferdydurke jest powieścią awangardową wydaną w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Nie był to debiut Gombrowicza, chociaż to właśnie ta powieść przyniosła mu rozgłos w kołach literackich. Na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych Gombrowicz pisał zbiór opowiadań o tytule Pamiętnik z okresu dojrzewania, ostatecznie wydany w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Ta pierwsza publikacja spotkała się z mieszanymi reakcjami środowiska literackiego, a nawet z krytyką, z którą Gombrowicz nie chciał się pogodzić, nazywając krytyków ciotkami kulturalnymi i wyrzucając im niekompetencje. Wspomina o tym chociażby Jerzy Jarzębski. W swoim pierwotnym założeniu Ferdydurke miało być polemiczną odpowiedzią na krytykę tego właśnie pierwszego debiutanckiego utworu. Gombrowicz jest do dzisiaj jednym z popularniejszych autorów, bo po pierwsze jest to autor o niezwykle ciekawej biografii. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przebywał poza granicami Polski, najpierw do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Buenos Aires, potem około roku spędził w Berlinie Zachodnim, ponieważ otrzymał stypendium Forda, następnie mieszkał we Francji, gdzie ostatecznie zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Życie emigracyjne Gombrowicza nie było łatwe. Mierzył się z ubóstwem, trudno mu było stać się członkiem jakiegoś koła, towarzystwa literackiego i w związku z tym czuł się osamotniony. To dlatego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku podjął współpracę z Instytutem Literackim w Paryżu, gdzie na łamach paryskiej kultury publikował dzieła takie jak dramat Ślub. O wadze twórczości pisarza świadczy to, że w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym był jednym z najpoważniejszych kandydatów do Literackiej Nagrody Nobla. Starcie o tę nagrodę przegrał podobno jednym głosem. Ale popularność Gombrowicza wynika także z niezwykle interesującego dorobku pisarskiego. Jest to autor różnorodny, bo oprócz powieści tworzył także felietony, opowiadania, dramaty czy dzienniki. W jego pisarstwie powraca problem formy. Pisarz wnikliwie spogląda na kondycję człowieka, na role społeczne oraz schematy postępowania. Innymi słowy, bohater Gombrowicza często nie jest sobą, ponieważ jest zamknięty w jakieś schematy i formy. W twórczości pisarza powraca też problem niedojrzałości. I zdaję sobie sprawę, że dla wielu z Was powieść ta może być trudna. Ze względu na język, groteskę, brak realizmu, do którego tak byliśmy przyzwyczajeni czytając powieści z końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku. Dlatego dziś z jednej strony postaram się króciutko omówić fabułę Ferdydurke, budowę tego utworu, ale także, a właściwie może przede wszystkim postaram się odpowiedzieć na pytanie, o czym jest ten utwór. Może zacznijmy od tego pytania. Według mnie tematem utworu jest zagadnienie formy. Co to jednak znaczy? Autor skupia się na procesie formowania się człowieka, na tym, jaki wpływ w tym procesie ma świat zewnętrzny I próbuje odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy i czy w ogóle można być sobą. I czy właściwie da się uciec przed formą? Zakończenie tego utworu udowadnia, że nie. Cechą charakterystyczną ludzi jest wiara w to, że każdy z nas jest jednostką indywidualną, oryginalną, która sama kształtuje siebie. Wierzymy, że jesteśmy autentyczni z natury. Według Gombrowicza musimy o tę autentyczność toczyć walkę ze światem zewnętrznym, który narzuca nam, powiedzmy na początek ogólnie, schematy postępowania właściwie każdego dnia. Według Gombrowicza człowiek jest skazany na formę. Żyjemy przecież w społeczeństwie, w świecie różnorakich relacji, które wymuszają na nas przybieranie pewnej postawy. Będziemy to nazywać, jak wolicie, zakładanie maski lub zakładanie gęby. Tadeusz Kępiński nazywa formę sposobem przejawiania się, wyrażania, manifestowania czy zachowania się człowieka. Wyrażamy się czy manifestujemy coś zawsze wobec drugiego człowieka. Forma jest więc tym, co realizuje się w relacji wobec kogoś. To powoduje, że forma wiąże się także z hierarchią. Nie bez powodu w Ferdydurke mamy tych, którzy są ponad innymi, są to na przykład pedagodzy, dyrektor czy matki, i tych, którzy muszą się tej narzuconej przez innych formie podporządkować. Nie oznacza to jednak, że sam dyrektor, pedagodzy czy matki są od tej formy wolni. Innymi słowy, forma jest tym, co narzuca nam świat, ale też my sami sięgamy po tę formę, kiedy relacje ze światem nawiązujemy. W ujęciu gombrowiczowskim człowiek nie jest raz na zawsze określony, ale zmienia się na naszych oczach pod wpływem kontaktów z otoczeniem, relacji z innymi ludźmi. Autor wyśmiewa schematy i konwenanse, a także ludzi, którzy się im podporządkowują. Obrywa zatem środowisko szkolne. Krytyce poddana zostaje rodzina mieszczańska oraz środowisko ziemiańskie. Kluczem w tym utworze jest to, by mając świadomość formy, starać się przed tą formą uciekać, walczyć o swoją indywidualność, tak jak robi to główny bohater Józio Kowalski. Forma jest zależna oczywiście od wielu czynników. Od czasów, w których żyje człowiek, czy od środowiska, które go otacza. Gombrowicz wyróżnia kilka rodzajów formy: gębę, pupę i łydkę. Gęba jest pojęciem nadrzędnym u Gombrowicza. Termin ten oznacza wszystkie formy narzucane ludziom i przyjmowane przez nich. Jak już powiedziałam, przed gębą nie da się uciec, chyba że w inną gębę. Gęby w Ferdydurke są różne. Jest gęba belfrowska, jest uczniowska. Młodziakowie mają gębę nowoczesności, a Hurleccy narzucają służbie gębę chamów, sami mierząc się z narzuconą im gębą panów. Pupa jest symbolem zdziecinnienia, infantylności. Forma ta jest narzucana uczniom w szkole Piórkowskiego, jest też narzucona Józiowi przez Pimkę. Widzimy zatem, że proces infantylizacji nie przebiega tylko w relacji dorośli-dzieci czy w relacji nauczyciel-uczeń, ale infantylizować można także w innych międzyludzkich relacjach, jak w przytoczonej przeze mnie relacji Pimko-Józio. Upupiać można na wiele sposobów. Stosując psychologiczne techniki jak Pimko w trakcie przerwy, który pisze liścik o niewinności chłopców, czy wtedy, kiedy wystawia ocenę głównemu bohaterowi, Można też wtłaczać w dzieciństwo, każąc bezmyślnie powtarzać uczniowskie, wytarte, takie wyświechtane formułki, jak robi to Bladaczka w trakcie lekcji polskiego. Łydka jest formą, która najbardziej kojarzy nam się z rodziną młodziaków, u której zatrzymuje się główny bohater. Trafia tam dzięki Pimce, który chce oddziaływać na swojego wychowanka nie tylko w szkole, ale także poza nią. Łydka jest w utworze symbolem zdrowia, sportu, energii, efektownej sylwetki, nowoczesnego stylu życia, w tym również swobody seksualnej, a więc zerwania z tradycją pod każdym względem. Najmocniej łydka kojarzy nam się z Zutą Młodziakówną, która jest ucieleśnieniem nowoczesności i tężyzny fizycznej. Zuta aż kipi nowoczesnością, jest wysportowana i gardzi autorytetami i tradycją. Nie zna przecież Norwida. Za nic ma mężczyzn i ich zaloty. Józio za wszelką cenę próbuje pozbawić Zutę tej formy. Stara się pokazać, że tak naprawdę jest ona jak inne dziewczyny. Józiowi udaje się obnażyć sztuczność nowoczesnej formy, którą narzucają sobie młodziakowie. Po zaproszeniu w nocy do Zuty Pimki i Kopyrdy Józio odsłania, że nowoczesność była tylko fasadą. Rodzice bowiem nie są w stanie przyjąć, że ich córka spotyka się z dwoma mężczyznami równocześnie, zwłaszcza dlatego, że jeden z nich jest starym belfrem. I w zasadzie przy tej okazji chciałabym zwrócić Waszą uwagę na wszystkie fragmenty, w których Józio szuka, jak ja to mówię, pewnego rodzaju pęknięcia w postawie, pewnej sztuczności w pozie, która sprawia, że stawia on sobie za cel zdemaskowanie gęby. Obserwacja tych różnych twarzy bohaterów powoduje, że Józio, jak już mówiłam, podejmuje walkę ze swoją własną gębą, z tym, co narzuca mu świat zewnętrzny. Kolejnym ważnym problemem poruszanym w tym utworze jest problem niedojrzałości. Kiedy poznajemy głównego bohatera, jest on w szczególnym wieku, i ja wiem, co mówię, bowiem ma trzydzieści lat, jednak wcale nie czuje się dojrzały, przede wszystkim dlatego, że inni narzucają mu niedojrzałość. Ludzie chcą, by wreszcie się dookreślił. On jednak trwa w jakimś zawieszeniu, a co gorsza, Pimko zabiera go do szkoły, gdzie dodatkowo ma być upupiany, podlegać procesowi zdziecinnienia. Józio poddaje się więc szkolnej rzeczywistości, choć niejednokrotnie ma ochotę się z niej wyrwać. Dostrzega fałsz, pozory, udawanie, jednak długo nie potrafi przełamać tej bierności. Wracając do niedojrzałości, u Gombrowicza jest ona stanem niepożądanym, zaś dojrzałość jest tym, do czego człowiek powinien dążyć. Dojrzałość jest u Gombrowicza związana z ukształtowaną formą. Niedojrzałość jest więc brakiem formy, brakiem gotowości na jej przyjęcie, takim okresem formowania się światopoglądu. Człowiek chce być dojrzały, zatem często skrywa swoją niedojrzałość i właśnie to najbardziej interesuje autora, bo według Gombrowicza w każdym z nas jest element niedojrzałości, w każdym z nas tkwi dziecko i w tym tkwi sprzeczność.
Z jednej strony za wszelką cenę próbujemy pokazać się światu jako dojrzali, kompletni, ukształtowani, z drugiej zaś pociąga nas młodość i w gruncie rzeczy w każdym z nas tkwi pewna doza niedojrzałości. Jako że pozorujemy tę dojrzałość, to tę formę narzucamy też innym, krępując ich swobodę myślenia i działania. Sami zamknięci w pewną formę domagamy się od innych, by ją przyjęli. Problem niedojrzałości Gombrowicz ukazuje na przykładzie szkoły i środowiska rodzinnego, dwóch instytucji, które niemal programowo upupiają, infantylizują człowieka. Pimko i ciotka Hurlecka traktują Józia jak nastolatka, mimo iż ten ma już przecież trzydzieści lat. Ciekawy jest stosunek do upupiania chłopców uczących się w szkole Piórkowskiego. Jedni chcą się poddawać temu procesowi, są to chłopcy pod przywództwem Syfona, inni buntują się przeciw temu, są to chłopaki pod wodzą Miętusa. Obie grupy dają sobie narzucić pewną formę, ale też i same narzucają ją względem siebie. Skoro wiemy już, że w Ferdydurke kluczowe zdają się być problemy formy i kwestia niedojrzałości, spróbujmy króciutko streścić ten utwór. Przy tej okazji porozmawiajmy o budowie tego tekstu i o tym, dlaczego Ferdydurkę nazwać możemy satyrą społeczno-obyczajową. W pierwszej części utworu poznajemy Józia Kowalskiego, który, jak już mówiłam, jest mężczyzną trzydziestoletnim, dokonującym bilansu swojego życia. Nie może się dookreślić, czuje swoją niedojrzałość, konfrontuje się sam ze sobą i postanawia pisać, by wyrazić swoje wnętrze. I wtedy w jego pokoju nagle zjawia się Pimko, doktor i profesor, a właściwie nauczyciel, kulturalny filolog z Krakowa, który ocenia tekst Józia na trzy plus, przepytuje go i w rezultacie postanawia zabrać go do szkoły dyrektora Piórkowskiego, by uzupełnił luki w wiedzy. Gdy Józio trafia do szkoły, trwa duża przerwa. Dzięki temu jako czytelnicy poznajemy środowisko uczniowskie. Jak już wspomniałam, szkoła wszelkimi sposobami stara się upupić uczniów, na przykład wtedy, gdy spacerujący na podwórzu chłopcy są zza płotu obserwowani przez matki. I jak wcześniej mówiłam, środowisko uczniowskie dzieli się na dwie grupy. Chłopiąt niewinnych pod przewodnictwem Pylaszczkiewicza, czyli Syfona, i buntujących się chłopaków pod wodzą Miętusa. Poza tymi dwiema grupkami pozostaje sam narrator oraz Kopyrda, chłopiec nowoczesny. Pamiętajcie, że zachowanie Kopyrdy też jest wynikiem pewnego rodzaju formy nowoczesności. Kiedy Pimko zabiera Józia do dyrektora Piórkowskiego, jako czytelnicy mamy szansę bliżej przyjrzeć się ciału pedagogicznemu. Nauczyciele są odrażający, każdy z nich ma jakąś drażniącą cechę, uczą tylko tego, co jest w programach nauczania i nie myślą samodzielnie. Lekcje polskiego i łaciny udowadniają, że celem nauczycieli jest to, by uczniowie powtarzali frazy bez jakiegokolwiek myślenia. Przykładem tutaj może być zdanie, dlaczego Słowacki wzbudza w nas zachwyt i miłość. Także zależy im na tym, by okazywali uczniowie właśnie Nauczycielom szacunek, by przyjęli pewnego rodzaju formę. Siedzieli cicho, nie zadawali kłopotliwych pytań, jak na przykład Gałkiewicz, by się podporządkowali. Ciekawe rzeczy dzieją się na przerwach, w czasie których trwa konflikt pomiędzy Syfonem a Miętusem. Nasz narrator zostanie powołany na superarbitra w pojedynku na miny. Wcześniej jednak za wszelką cenę będzie chciał skłonić Miętusa do rezygnacji ze starcia, co skończy się fiaskiem. Pojedynek na miny polega na tym, że na każdą wzniosłą i patetyczną minę Syfona Miętus odpowiada miną szkaradną. Choć triumfuje Syfon, Miętus nie może poradzić sobie z przegraną, dlatego gwałci przez uszy swojego przeciwnika. Oznacza to, że uświadamia go, niszczy jego niewinność. To wydarzenie przyczyni się do samobójstwa Syfona, który powiesi się na wieszaku. Pimko, stary belfer, widząc bijatykę chłopców, oczywiście ją infantylizuje, sądząc, że bawią się oni piłeczką. I teraz Gombrowicz przerywa historię naszego głównego bohatera, narratora, by przemówić do czytelnika w formie przedmowy do Filidora dzieckiem podszytego, a następnie przytaczając historię Filidora. W przedmowie Gombrowicz pisze głównie o koncepcji artysty. Zastanawia się nad tym, czy to on tworzy formę, czy to może forma tworzy jego. Występuje także w roli krytyka współczesnych artystów i zwraca uwagę na to, że choć uważają oni, że tworzą coś nowego, to tak naprawdę stroją się w cudze piórka, bowiem naśladują dawne wzorce, są pretensjonalni i wtórni. Dodaje także, że sztuka polega na tworzeniu formy, a nie dzieł doskonałych pod względem formalnym. Uważa, że podział na artystów i resztę społeczeństwa jest fałszywy i zwraca uwagę na to, że dla wielu celem samym w sobie jest przyjęcie formy artysty. Ta część Ferdydurke ma formę felietonu, może moglibyśmy nazwać to manifestem artystycznym, bowiem autor wyraża w tej części swoje spojrzenie na sztukę i rolę artysty. Kolejna część, czyli Filidor dzieckiem podszyty, przypomina powiastkę filozoficzną. Opowiada o sporze między profesorem syntetologii Filidorem i profesorem analizy Antyfilidorem. Ofiarą tego sporu była najpierw żona Filidora, która została przez Antyfilidora rozebrana wzrokiem, a następnie przeanalizowany został jej mocz. W odwecie Filidor chciał przy pomocy gotówki złożyć w całość partnerkę Antyfilidora. Końcówka opowiadania to pojedynek mężczyzn na zasadzie symetrii. Na zmianę odstrzeliwują części ciała swoich partnerek. Pojedynek zwycięża analiza, ale w sumie nie ma to żadnego znaczenia. Całość kończy się wypowiedzią profesora syntezy, że wszystko podszyte jest dzieckiem. A potem znów wracamy do historii Józia, który teraz zostaje zabrany przez Pimkę do mieszkania rodziny nowoczesnej, czyli Młodziaków. Rodzina składa się z inżyniera Wiktora, inżynierowej Joanny oraz ich córki pensjonarki Zuty. Członkowie rodziny wyznają kult tężyzny fizycznej, niezależności oraz odrzucają tradycję.
Józio trafia do tej rodziny, bowiem Pimko chce, by zakochał się w młodej pensjonarce, chociaż bohater dość szybko domyśla się, jaki jest plan starego Belfra. Młodziakowie cały czas posądzają Józia o pozowanie i staroświeckość, w związku z tym on sam postanawia obnażyć formę tej rodziny, obnażyć jej skrupulatnie skrywaną staroświeckość. Różnorakie gesty, takie jak babranie się w kompocie, mają sprowokować młodziaków i ostatecznie udaje się to poprzez sprowadzenie w nocy do pokoju Zuty Pimki i Kopyrdy. Dla nowoczesnych rodziców jest to za dużo. Wywiązuje się bójka, a główny bohater wraz z Miętusem wykorzystują tę okazję, by uciec z tej przestrzeni. A co tam robił Miętus? Nadal szukał parobka, człowieka bez gęby, zgwałcił nawet służącą, ale nie przyniosło mu to satysfakcji. I znów forma powieści zostaje przerwana przez formę felietonu i zanim poznamy dalsze losy Józia, musimy przeanalizować przedmowę do Filiberta dzieckiem podszytego i samą historię Filiberta, która ma formę przypowieści czy bajki. Przedmowa do Filiberta dzieckiem podszytego poświęcona jest oczekiwaniom wobec literatury. Autor wylicza męki twórcy oraz to, względem kogo dzieło powstało i z czego wynikało. Filibert dzieckiem podszyty opowiada o tym, jak potomek pewnego wieśniaka z Paryża, czempion świata w tenisie, grał mecz wśród żywiołowych oklasków. Mecz został przerwany, bowiem pewien pułkownik łupnął z rewolweru do piłki w locie. Zachowanie to wzbudziło u zebranych panikę, która skończyła się tym, że mężczyźni zaczęli dosiadać swoje partnerki jak konie. Na środek wyszedł markiz de Filibert, by zapytać, czy ktoś chce obrazić jego żonę. Kolejni mężczyźni podjechali na swoich partnerkach, by obrazić żonę markiza. Obrażona kobieta ostatecznie poroniła, a zawstydzony markiz odszedł dzieckiem podszyty. I na chwilę zatrzymam się na tym etapie, bo pewnie macie teraz ochotę zadać mi pytanie, po co w powieści Gombrowicza są te dwa fragmenty o Filidorze i Filibercie, które w sumie jakoś tak rozbijają fabułę. Z jednej strony wielu badaczy mówi o tym, że stanowią one filozoficzny komentarz do tego, co dzieje się w powieści. W tym wypadku musielibyśmy zwrócić uwagę na to, co te historie mówią nam na temat formy i niedojrzałości. Ja mam jednak też inną hipotezę. Moim zdaniem przez te dwa fragmenty Gombrowicz, jakby to powiedzieć, rozwala tę powieść od środka, dekonstruuje ją, nie pozwala nam na to, byśmy zamknęli ją w dobrze znanej nam formie. Tak jak główny bohater ucieka od formy w kolejną formę, tak powieść też w swej budowie ucieka od tradycyjnej formy powieści, konstruując nową formę powieści awangardowej, w tym sensie takiej trochę fragmentarycznej. Zasadniczo powieść Gombrowicza podzielić możemy na trzy części. Nazwę je roboczo szkołą, rodziną mieszczańską i domem wiejskim. Każda z tych części przedzielona jest właśnie wspomnianymi przeze mnie dygresyjnymi rozdziałami. Ponieważ między pierwszą a drugą częścią występuje ta dygresja, to na zasadzie symetrii występuje ona także pomiędzy drugą a trzecią częścią. Fragmenty te traktujemy odrębnie, bowiem nie odnoszą się do losów głównego bohatera. I jeszcze wróćmy znów do historii Józia, bo została nam trzecia część tego utworu.
W której wraz z Miętusem główny bohater poszukuje parobka. Docierają do miejsca, w którym ludzie zachowują się wobec nich jak psy. Z tej opresji mężczyzn ratuje ciotka Hurlecka, krewna Józia, która zjawia się nieoczekiwanie i zabiera ich do Bolimowa. Ciotka upupia Józia, wspomina jego dzieciństwo i karmi cukierkami, mimo iż wie przecież, że ma on już trzydzieści lat. W Bolimowie poznajemy wuja Konstantego i dzieci Hurleckich, Zosię i Zygmunta. To w Bolimowie właśnie Miętus spotyka wreszcie swojego parobka, Walka, który według niego nie ma gęby. W domu Hurleckich wyraźnie widać dwie formy. Panów, którzy za nic traktują parobków, oraz służbę, która na każdym kroku okazuje im szacunek. Miętus postanawia namówić Walka do tego, by uderzył go w twarz, bowiem to uderzenie ma postawić pomiędzy nimi znak równości. Choć Walek początkowo nie chce tego zrobić, to ostatecznie do tego dochodzi, co sprawia, że Miętus zakłada nową gębę. Zaczyna mówić gwarą, a Józia traktuje jako zbratanego z panami. Józio podejmuje decyzję o ucieczce z Bolimowa, Miętus nie chce uciec bez Walka. Ta część Ferdydurke także kończy się awanturą, bójką, Gombrowicz powiedziałby kupą. Walek zostaje posądzony o kradzież, następnie zbity, co powoduje, że służba zaczyna zwracać się przeciwko panom, wpada do dworku i zaczyna się zbiorowa awantura. Józio wraz z Miętusem wykorzystują tę okazję, by uciec. Główny bohater zabiera ze sobą Zosię i w ten sposób wpada w kolejną formę. Musi przyjąć formę porwania typową dla romansu i mimo tego, że chce opuścić Zosię, to całuje ją, bo wie, że z jednej gęby uciekł w kolejną gębę. No i warto przypomnieć też zaskakujące zakończenie Koniec i bomba, a kto czytał, ten trąba, które nieco podważa sens czytania utworu czy poszukiwania w nim głębokiego przesłania. Porwanie na koniec utworu jest pewnego rodzaju klamrą, wszak sam utwór rozpoczyna się także od porwania, wtedy kiedy Pimko porywa Józia do szkoły. Wracając jednak do tego ostatniego zdania, to podobno podsunęła Gombrowiczowi je służąca Aniela. Michał Głowiński twierdzi, że to zakończenie nie tylko podważa wartość całego dzieła, ale jest też pewnego rodzaju kpiną z odbiorcy, z jego niedojrzałości i z tego, że poszukiwał jakiejś, jakiegoś wzniosłego przesłania zakończenia utworu. Po omówieniu treści porozmawiajmy o tym, jak w utworze zaprezentowany został świat przedstawiony. W utworze została zachowana chronologia, wraz z bohaterem przebywamy w kolejnych przestrzeniach i zachowany też został ciąg przyczynowo-skutkowy. To, co jednak dzieje się w tej powieści, jest nielogiczne i absurdalne. Nielogiczne jest chociażby to, że główny bohater ma równocześnie lat trzydzieści i szesnaście. Na początku dowiadujemy się, że jest autorem pamiętnika z okresu dojrzewania. Czy zatem jest to sam Gombrowicz? Ja to widzę tak, że bohater Ferdydurke ulega pewnemu rozmnożeniu. Jest w pierwszej części autorem, jako autor przemawia też do nas w przedmowach, jest też narratorem i bohaterem tej powieści. Jak powiedziałam już wcześniej, Gombrowicz Ucieka od formy powieści tradycyjnej i robi to przez dygresyjne fragmenty na temat Filidora i Filiberta. Wielu krytyków literackich uważa, że Ferdydurke nazwać możemy satyrą społeczno-kulturową. Satyra ta wymierzona jest nie tylko w naturę ludzką, ale także w różnego rodzaju formy życia zbiorowego. To dlatego Gombrowicz kpi ze środowiska szkolnego, ze sposobu życia nowoczesnej rodziny mieszczańskiej czy tradycyjnej rodziny ziemiańskiej. Portret każdej z tych sfer jest oczywiście wyolbrzymiony, co ma służyć krytyce, której dokonuje autor. Z tego samego względu w utworze znajdziemy wiele elementów groteskowych. Ale może najpierw przypomnijmy, czym jest groteska. Groteska jest rodzajem komizmu, który jest wynikiem zestawienia przeciwieństw, kontrastów. Komizmu i tragizmu, piękna i brzydoty, patosu i trywialności, fantastyki i realizmu. W wieku dwudziestym termin ten stosowano wobec dzieł, które wyraźnie zrywały z klasyczną formą utworu. Moim zdaniem przykładem groteski w Ferdydurke, czy najlepszym przykładem groteski w Ferdydurke jest Pojedynek na miny. Pojedynek z jednej strony jest czymś poważnym, wymagającym nawet tej powagi. Istotą pojedynku jest jednak strojenie min, czynność zupełnie niepoważna. Tu właśnie widzimy tę groteskę. Utworem groteskowym nazywamy też taki utwór, który jest niejednorodny stylistycznie, jak w Ferdydurke, gdzie znajdziemy połączenie powieści przygodowej plus elementów dygresyjnych i bajki oraz powiastki filozoficznej. To właśnie to połączenie tych różnych styli budzi w nas poczucie dziwności i absurdu. Absurd widzimy w tym utworze na każdym kroku. Absurdalny jest choćby sposób, w jaki Pimko traktuje Józia oraz to, że ocenia go na początku i zabiera go ze sobą do szkoły. Nie ma sensu także pojedynek na miny, wspomniany już przeze mnie wcześniej. Absurdalni są także wykreowani przez Gombrowicza bohaterowie, którzy sprawiają wrażenie często przerysowanych, są jednowymiarowi, można by powiedzieć podporządkowani swojej gębie. W tym groteskowym utworze Gombrowicz wykorzystuje absurd po to, by obnażyć swój sposób widzenia kondycji ludzkiej i funkcjonowania człowieka w różnych formach życia zbiorowego. I na zakończenie chciałabym co nieco powiedzieć jeszcze na temat języka tego utworu. Język utworu jest niezwykle oryginalny. Julian Przyboś nazwał Gombrowicza nawet poetą prozy. Właściwie można powiedzieć, że w tym utworze współwystępuje kilka języków. Język ideologii, polityki czy język uczniowski. Wszystko dlatego, że u Gombrowicza język jest składnikiem formy. Forma realizuje się także poprzez język. To dlatego, kiedy Miętus brata się z parobkiem, zaczyna mówić niczym parobek. Ważną rolę pełnią w języku Gombrowicza słowa klucze, czyli właśnie gęba, pupa i łydka. Są one pewnego rodzaju kodem, a ich użycie powoduje określone skojarzenia u czytelnika. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że to krótkie opracowanie i streszczenie Ferdydurke okaże się dla Was przydatne. Tym bardziej dlatego, że dla mnie ta książka też nie jest łatwa i strasznie denerwowałam się przed nagraniem tego materiału. Ale jeżeli zostawiam Was z takim uczuciem niedosytu, to serdecznie zapraszam Was na dwa podcasty, które ukażą się jeszcze na moim kanale.
W którym uzupełnię pozostałe informacje na temat tej lektury oraz biografii Gombrowicza. To dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.